Dzisiaj każdy się zastanawia, jak to się stało i dlaczego to się stało, że wczoraj, 1 czerwca, Polacy wybrali Nawrockiego na prezydenta. Czyżby był Trzaskowski zbyt słabym kandydatem? Czyżbyśmy zrobili za mało, a oni zrobili więcej? Prawda jest taka, że większość z nas spodziewała się tego, iż kobiety znów przyjdą i uratują nam dupę, tak jak zrobiły to w 2023 roku, a dzisiaj do głosu doszli słabi faceci, którzy nie potrafią walczyć mentalnie, a tylko myślą, że siła pięści jest ważniejsza od siły rozumu. Cześć, ja mam na imię Sebastian i tak samo jak wielu facetów upadłem, czy to zawodowo, czy rodzinnie, czy mentalnie. Jestem facetem, który się podniósł z tego wszystkiego i udowadnia, że danie mu drugiej szansy daje także szansę dla jego otoczenia. Niestety, prawda jest taka, moi drodzy, że Nawrocki wygrał, gdyż faceci są cholernie słabi. Dzisiaj faceci zamiast iść na studia, wolą siedzieć przed telewizorem i pić piwo. W tym czasie kobiety idą na studia, wychowują dzieci i zawodowo się rozwijają, a faceci, my faceci siedzimy i gówno robimy. W 2024 roku mieliśmy ponad 1 200 000 studentów w Polsce. Tylko 40% z nich to byli mężczyźni, co pokazuje na dzisiaj statystyka, że ponad 50% kobiet ma wykształcenie wyższe, a 35% mężczyzn tylko może się pochwalić takim papierkiem. Co dalej pokazuje, że mężczyźni nie potrafią łączyć na przykład dwóch zadań: pomocy w wychowywaniu dziecka i studiowania. Nie potrafią iść rano do pracy, aby wieczorem pójść na studia, a kobiety nie dość, że wychowują dzieci, pracują, to jeszcze potrafią organizować się w grupy i rozwijać się nie tylko intelektualnie, ale bardzo często mentalnie. Dlatego właśnie od dzisiaj w każdym tygodniu przynajmniej 2 razy będę publikował dla Was materiały, abyście wiedzieli, że ci, którzy upadli, mają szansę na to, żeby powstać. Ci, którzy nie mają dzisiaj motywacji do działania, jutro może zobaczą, że ta motywacja leży obok nich, więc zostańcie tutaj, zaobserwujcie ten profil, a jeżeli jesteście kobietami, wyślijcie tego TikToka mężczyznom, bo za 2,5 roku nie chcemy, aby PiS wrócił do władzy, a to mężczyźni, ci słabi mężczyźni będą mieli najwięcej wtedy do gadania.